Trzeba być po prostu dobrym człowiekiem. To recepta na długowieczność według pana Bogusława, który dokładnie dziś kończy sto lat. Piękna uroczystość miała miejsce dziś w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Sandomierzu, gdzie swoje urodziny obchodził Bogusław Teter, mieszkaniec Sandomierza, ludowiec i społecznik, który przez znaczną część swojego życia umilał świąteczny czas dzieciom z gminy Wilczyce, obdarowując ich prezentami, które fundował również dorosłym mieszkańcom gminy.
Proszę panią, że przede wszystkim trzeba być człowiekiem, z ludźmi współpracować, nie, nie łamać się. W ogóle trzeba być człowiekiem, w każdym razie. Trzeba być człowiekiem i wykonywać swoje obowiązki we właściwy sposób.
Pan pokazywał przez wiele lat, że pomagać trzeba.
A tak, moja kochana, bez tego nie ma rady. Człowiek musi być człowiekiem. Jeżeli brak ci tej ludzkości, no to co jesteś wart?
Dziś wokół pana Bogusława zgromadzili się najbliżsi z rodziny, jak również przyjaciele, z którymi pracował, współpracował lub im po prostu pomagał. Na solenizanta oprócz pysznego tortu i upominków czekało wiele wzruszeń, które spowodowane były nie tylko wspomnieniami, ale również obecnością tych, na których panu Bogusławowi najbardziej zależy. Wśród tych osób był syn jubilata Zdzisław Teter, który przyznał, że długowieczność pan Bogusław zawdzięcza kilku istotnym sprawom.
Tata zawsze powtarza, że tę kondycję zawdzięcza Bogu, medycynie i rodzinie. Szczególnie mamie, która odeszła dwa lata temu, ale również kontaktom z ludźmi i aktywności. Aktywności takiej, która polega na kontaktach z ludźmi, ale również na wyznaczaniu sobie celów. Celów, które trzeba było realizować. Czyli zakładał sobie cele i te cele realizował. Również kontakt z przyrodą, pszczelarstwo i te cele, obowiązki, które sobie narzucał, to były zawsze zwierzęta, które miał. Miał kury, pięć kur, miał psa, miał kota i trzeba było rano wstać, bo psu, kotu trzeba było bez względu na pogodę dać jeść. Tak? I to tatę trzyma w takiej dobrej kondycji.
To, że pan Bogusław przez całe dotychczasowe życie był wierny swoim ideałom, podkreślali dziś wszyscy, którzy zgromadzili się w Starostwie Powiatowym w Sandomierzu, żeby uczcić ten wyjątkowy dzień.
Nasz jubilat dotychczasowe sto lat przeżył godnie służąc środowisku i rodzinie, a jego historia i działalność mogą być przykładem do naśladownictwa.
Bogusław Teter urodził się dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Gołębicach na przedmieściu Sandomierza. Wspólnie ze swoją żoną wychował troje dzieci: Krzysztofa, Zbigniewa i Annę. Pan Bogusław doczekał się siedmiorga prawnuków. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.